Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Najpierw stworzyliście budżet, który był nierealny, rozbuchany. Wpisaliście do niego wskaźnik inflacji na poziomie trzy i trzy dziesiąte procent. Inflacja rosła przez cały rok, aż do rekordowego od dwudziestu pięciu lat prawie osiemnastu procent poziomu i nic sobie z tego nie robiliście. I nagle w listopadzie stwierdziliście, że potrzebne są oszczędności. Wywołaliście pożar, biegniecie go gasić i pewnie potem w ogóle wypchniecie pierś do, do wpięcia orderu. Jakie oszczędności proponujecie w tej ustawie? No na przykład zamrożenie środków na doskonalenie nauczycieli. I to jest, szanowni państwo, bardzo symbolicznie, bo ja proponuję, żebyście zaczęli te oszczędności od siebie. I weźmy na przykład budżet K P R M u. Od dwa tysiące piętnastego roku powiększyliście go sobie siedmiokrotnie. osiemset trzydzieści milionów złotych na Bizancjum pana Morawieckiego i jego kolegów. I ja mam konkretne pytanie. Kiedy zamierzacie ten budżet zredukować, obniżyć koszty, które ponoszą obywatele za to, jak funkcjonujecie w K P R M-ie? I proszę o tę odpowiedź na piśmie.